W dzisiejszym odcinku, widzowie, zagramy sobie tylko i wyłącznie szarymi brońmi w Fortnite, czyli jak wiecie najgorszą możliwą rzadkością Fortnite. Oczywiście zagramy na rankedach, no i jeszcze przed obejrzeniem odcinka możesz zostawić suba, lajka, a pierwszą miejscówką, na którą polecimy, to będzie ta miejscówka obok stacji. I lecimy sobie może na ten domek obok i ten ziutek będzie chciał mi prawdopodobnie od razu nawalać, no ale ja nie mam kurde żadnej szarej broni na razie. Mam nadzieję, że ma zeza i w ogóle mnie wtrafi. Wiedziałem, wiedziałem, ale czy jest to kurde jakakolwiek szara broń? Fajnie, że jest jakakolwiek szara broń, dobra, wezmę jakąkolwiek po prostu broń. Bo to chłopie jest jakiś żart, no nawet żadnej szarej broni nie mogę tutaj znaleźć. O jest, teraz jest pompa, widzowie, let's go. Jest pompa, jest mamut, ale mamut mi nic nie da na razie. W mojej obecnej sytuacji. Tak. On na pewno nic nie ma. On na pewno, widzowie, nic nie ma, bo to jest... On dopiero obrabowuje pociąg. Dobra, 80. O Jezu, let's go! Dobra, uff. Udało się go zabić, let's go. Chłopie, myślałem, że zaraz on mnie zabije, ale dobra, nie jest tak źle, jak myślałem. Wezmę sobie oczywiście to do planowania terenu, niech sobie ktoś inny to przejmuje, ja nie mam zamiaru na razie tego przejmować, zwłaszcza, że nie mam broni, nie mam broni. A tam jest drugi ziutek, tam jest drugi ziutek, dobra, wejdę w niego. Wchodzę w niego. 80. Leży. Nie leży? Ile on ma HP? Chłopie, co ty robisz? Nie no, chłopie miał z 200 HP, nie? Dobra, wypiję sobie oczywiście minsa klasycznie, aby lipy nie było. Wyrzucę te bronie, bo w ogóle ich nie potrzebuję nawet na razie. Użyjemy sobie oczywiście tych beczek, które znajdują się tutaj, żeby uleczyć się troszeczkę bardziej do fulla i przy okazji pozbieramy sobie troszeczkę matsa. Przy okazji, widzu, w tym momencie możesz mi napisać w komentarzu, jaką ty masz rangę na Battle Royale na rankedach. Oczywiście, a ja sobie po prostu będę patrzył wszystkie komentarze, no i wezmę przy okazji tą furę i pojedziemy może jeszcze na jakichś ziutków, albo pozbieramy troszeczkę więcej maców, które nam są bardzo potrzebne. Przy okazji tego gluta potrącimy, bo czemu by nie. A tak jak myślałem. O, ale tu jest medalion, więc raczej 23, 23, kurde, 23 cały czas dostał. Dobra, może spróbujemy się jeszcze raz w niego wbić, oczywiście autem, a nie launchpadem, żeby w razie czego uciec. Gdzie on teraz mógłby być? O, dobra, amunicja do pompeczki. Chyba sobie wymienię pompeczkę przy okazji. Okej, amunicja do tego, sobie wymienię to zamiast tego. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale to jest chyba, kurde, <laughs> skarbiarnia, chłopie, szarych broni.
Jack, Jack, dobra, Jack, Jack, daj go. Let's go, mam Jack Jacka. Ja PD, co tu się dzieje? Dobra, rozwalę sobie oczywiście też to. I tam jest medalion, który się nawala z tym ziutkiem, więc może wbijemy się od razu na tego medalionowca, żeby jakiegokolwiek killa sobie też zrobić, żeby lipy widzowie nie było. Chodź tu. Dobra, uciekam, uciekam, chłopie, jednak to nie jest mój poziom, chłopie, ja jednak wierzę w to, że on jest serio mocno spocony, także to jest medalion, może jednak trochę przeceniłem swoje szanse na wygranie w tym pojedynku, więc sobie po prostu ucieknę od niego, nie, chłopie, serio dobry akurat. Chłop się chyba ze mną chciał pobawić troszeczkę, tak szczerze, jak mam być szczery, tak to trochę wyglądało. My sobie pojedziemy, może obtoczymy tą miejscówkę bardziej, bo serio nie wygląda to za ciekawie, a to jest Tesla. O chłopie, co tam się dzieje, nie? Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj tą Teslą, chłopie, ta Tesla jest jakaś strasznie niezwinna, ja myślałem, że uda mi się go Nie wiem, ale ta Tesla jest wolna. Nie, to jest, chłopie, nie. Nie, tym się nie da jeździć, no. <laughs> Jeszcze tam jest medalionowiec z drugiej strony, nie no, świetnie, chłopie, nie? Świetnie, że tam jest jeszcze medalionowiec obok. Nie no, pozdro, kocham Fortnite. Kocham Fortnite. O! Dyjem, fajna droga. Nie wiem, spoko nawet dróżka. Nie wiem, ja się oddalam jak najdalej i wypiję sobie tego Jack Jacka. Ja myślałem, że ten ziutek tego nie ogarnie, że ja próbuję go zabić u góry, ale chyba jednak ziutek troszeczkę bardziej ogarnia niż ja. Dobra, uf, jest git. Wydaje mi się, że jestem już w bezpiecznej pozycji, bynajmniej takiej, że mógłbym sobie na pewno wypić sobie na spokojnie tego Jack Jacka i w jakikolwiek po prostu sposób się uleczyć. Jak widzicie, mam dosyć słabe, są, dobra, nie oszukujmy się, to są najgorsze bronie tak naprawdę chwilowo, jakie mam w grze. Nie wiem, czy jest gorsza oprócz tych podwójnych, czyli tego pistoletu razem z tą pompą, bo to jest oczywiście od tego gorsza, ale no ciężko będzie to przebić. Zostało 13 osób, udało mi się zrobić 2 kile, czyli to jest, widzowie, bardzo dobry wynik. Przy okazji może sobie odchylę tutaj troszeczkę miejscóweczki i muszę wymienić tą Teslę na coś innego. Tym się dosłownie nie da jeździć, widzowie, teraz. Ja tak lubiłem tą Teslę, tak szczerze, ale nie wiem, co się stało, że nagle taka chłopie wolna jakaś chłopie jest. Jakaś taka, nie wiem, gorsza się zrobiła strasznie, jak mam być szczery, ale to może tylko mi się tak wydaje, chłopie, bo serio strasznie ciężko jest się z nią skręca, a zwłaszcza jak chłopie próbujesz cokolwiek zrobić takiego bardziej ciekawego, no to po prostu, no ciężko się po prostu nią skręca i strasznie duża też jest, strasznie duża jest i to są głównie jej wady. Dobra, my sobie oczywiście bierzemy lameczkę, klasyczek. Klasyczek, co z niej będzie? Błagam, daj cokolwiek fajnego. O, bitcoin, dobra, ale co z tego, że mam bitcoina, jak nie mogę go użyć, nie? Fajnie, fajnie, że mam bitcoina, ale no jak mam być szczery, to za bardzo mi się nie przyda. Nie wiem, czy tego nie wymienię przypadkiem za to chyba, za tego Jack Jacka, bo zostało tak naprawdę no 40%, no to wolę sobie chyba to wziąć.
Nawalam go, nawalam go, widzowie, jest po nim. Tak szczerze, jest po nim, on nie ma szans przeżyć, tak szczerze. Leżysz, nie? Nie, no chłopie, tak mało mu zostało, 23, a nie 34 HP, no nie, no. Mi też tą pompę miał, ale tak szczerze, gdyby nie to, że miał tą pompę, to chyba byłoby już po nim. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał, no i klasycznie, widzu, zostaw suba, lajka, a my widzimy się już w następnym odcinku za prawdopodobnie parę dni albo jutro, zobaczę jeszcze. Damn, plus 13, nice.